Siema, z tej strony Kamyk i witam was w grze BEJEWELED 3. Skąd taka gierka w ogóle? Otóż zakupiłem SimCity, a były problemy z serwerami na początku SimCity. Dlatego EA postanowiło dać jakąś grę za darmo. Było o wiele droższych tytułów. Był Battlefield 3, był Medal of Honor Warfighter, był Mass Effect 3, był Dead Space 3, Need for Speed Most Wanted. Właśnie zastanawiałem się bardzo między Need for Speedem a właśnie BEJEWELED i ta gra jednak jakoś tak, nie wiem, pewnie mógłbym ją ściągnąć bez najmniejszego problemu, ale jakoś ta gra, nie wiem, mnie zaciekawiła. I zwłaszcza głos tego kolesia. Go! Kozackie. Dobra. O co chodzi w tej grze? Już wam pokazuję. Ja może sobie wybiorę ten poziom. Trzeba układać po prostu kamienie po 3 lub 4 lub 5 w rzędzie, tak, żeby one zniknęły. Nie wiem, mnie jakoś ta gierka wciągnęła, dopiero się uczę, więc nie widzę pewnie wielu oczywistych... O tak! Awesome! Wielu takich oczywistych gemów, gdzie wszystko pewnie ładnie widzicie, no ale będziemy się uczyć i jak wam ta seria przypadnie do gustu, to będę częściej ją pokazywał. Tutaj mamy tryb na czas, więc staram się jak najszybciej to wszystko robić ładnie, pięknie. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Jeżeli będziecie lubić tą serię, to będę wrzucał ją częściej, bo co to za problem nagrać, nawet nic nie muszę tutaj za bardzo renderować i tak dalej, bo wszystko nagrywam live. Ok? Może zróbmy tak. Boom. Good. Excellent. Kozacki głos. Fajnie, fajnie, podoba mi się ta gierka strasznie. Mimo że pewnie mogłem Most Wanteda wziąć i nagrywać i w ogóle byłoby fajniej, lepiej i przyjemniej, to jednak ta gra jakoś, nie wiem, spodobała mi się, okej. Dodał nam 40 sekund, także spoko, dużo czasu. Nie wiem, co ten idzie. O właśnie, wow. O, te efekty to w ogóle to jest coś powalającego dla mnie. Naprawdę fajnie zrobiona gra. Gra jest chyba z 2010 roku, z tego co wiem. A naprawdę ma fajny głos, fajne efekty, całkiem spoko. Dobra, lecimy dalej. Może zagram z dwa razy, dwa albo trzy razy tak na początek, żeby zobaczyć, czy wam się ta gra podoba. Taki trochę skocznie od Fify, tak? Pewnie się nie spodziewaliście takiej gry. Szybko, koncentracja tutaj. Nice. Good. Okej, szybko. Potrzebujemy więcej sekund. Good. Więcej sekund, więcej sekund. Okej. Good. Excellent. Szybko, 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 nie widzę. Okej, tu. Nice, nice. Fuck, okej. Nice. Boom. Good.
Wow, iwa. Świetna. Świetna gra. Plus 10 sekund, okej. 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 Nice. Nawet nieźle to idzie teraz. Gram w to drugi raz. Grałem chwilę przed tym, jak nagrywam właśnie. Naprawdę grałem niedługo. Szybko. Time up. Nine! I tu się zdobywa jakieś poziomy i tak dalej. Ja naprawdę nie wiem za bardzo, o co chodzi, ale... Jej! Gdzieś 100 tysięcy punktów. Nice. Okej. Elite Badges. Okej. Dobra. Coś tam mamy, jakieś cokolwiek. Jak widzicie, dopiero zacząłem pierwszy rank i tak dalej. No dobra, gramy jeszcze raz i to na tyle będzie. Żeby was nie przemęczać, żebyście zobaczyli, czy ta gra, czy chcecie ją oglądać, czy nie. Trochę logiki potrzeba tutaj. Myślę, że z odcinka na odcinek, jeżeli będzie wam się to podobać, będę grał coraz lepiej. A nie tak jak robił, tak jak teraz, gdzie nie widzę. Okej, tutaj jest. Nice. Tu jest. Nice. Nice. Boom. Boom. Nice. Good. Excellent. Fajnie koleś mówi, naprawdę. Pewnie głos jest przerobiony oczywiście. Albo może taki głos mieć. Pewnie może mieć taki głos. Boom, boom. Dobra. Okej, dodaję nam trochę sekund. Zawsze, zawsze w cenie sekundy są w tej grze. Nice, nice. Tu. Nice. Gdzie jest? Nie widzę. Fuck, okej, dobra, pokazała mi gra. Gra wzięła mnie za idiotę i mi pokazała. To było bardzo miło z jej strony. Nie, nice, okej, no, dawać jakieś kombosy. Potrzebuję sekund, cennych sekund. Szybko. Nice. Szybko. Aaaa! Oho, ginę. Słyszę, że ginę. Nie. Nice. Nie widzę. God damn it. Nie. Time up. Dobra, to był pierwszy odcinek BEJEWELED. Tak, miejmy nadzieję, że to tak się wymawia. Dzięki za oglądanie. Zapraszam was do następnego. Jeżeli wam się podobał, to napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej serii. Jest tu jeszcze parę trybów, więc spoko. Tak więc to był Kamyk. Trzymajcie się. Do następnego razu. Piona.